T V Podkarpacie kropka P L.
Ile spotkań pozostało hokeistom Ciarko P B S Bank K H Sanok do zakończenia obecnego sezonu? Po dwóch porażkach z G K S-em Tychy w walce o brązowy medal Mistrzostw Polski sytuacja drużyny nie jest kolorowa. Jednak zawodnicy zgodnie zapowiadają walkę.
Gramy do końca i na razie tak się poukładało, nie inaczej, ale nie składamy broni i będziemy walczyć.
Do samego końca nie poddamy się i wierzymy w to, że jedziemy do Tychów po dwa zwycięstwa i że wracamy i sprawę załatwiamy u nas w Sanoku.
Będziemy w Tychach walczyć o zwycięstwo w tym pierwszym meczu. E, jeśli się nam to uda, to jestem spokojny o, o to, że tą rywalizację zakończymy tutaj w Sanoku.
Wszyscy wiedzą, jesteśmy dorosłymi ludźmi, wiemy, że musimy grać do końca, nie musimy się specjalnie mobilizować.
Troszeczkę żeśmy się załamali, no i nie potrafimy się po prostu pozbierać po tym, że nie awansowaliśmy właśnie do tego finału.
Woli walki na pewno nie brakło, może brakło jakiejś koncentracji, braku pogodzenia się z porażką jeszcze w półfinale.
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale powiedzieliśmy sobie, że nie odpuścimy do samego końca. No w końcu to jest walka o brązowy medal. W Sanoku do tej pory był tylko jeden medal. No i myślę, że, że każdy by chciał, żeby ten drugi medal tutaj był. No i myślę, że ten brązowy medal w tym sezonie na pewno był bardzo cenny. No i, i, no i co, no zrobimy wszystko, yy, co możemy i damy z siebie wszystko to, co mamy, yy, żeby ten jutrzejszy mecz wygrać.
Kluczem do, do wygrania meczu w Tychach będzie na pewno to, że się zjednoczymy i, i sami na koniec sezonu, ostatnie mecze będziemy chcieli zagrać jak najlepiej. E, będziemy sobie podawać, po prostu będziemy się bawić i cieszyć tym hokejem.
Kibice są zawiedzeni waszą postawą, a wy jesteście zawiedzeni postawą kibiców, jeżeli chodzi o frekwencję na trybunach?
No, no nie do końca, no wcale się nie dziwię, że, że kibice nie przychodzą. No, ka- każdy w Sanoku tutaj kibic liczył na, na pierwsze miejsce, przynajmniej na finał. No teraz tego za bardzo nie pokazujemy, ta gra nam się nie klei, nie idzie. Chociaż wszyscy chłopaki w szatni chcą jak najbardziej, to wtedy właśnie nie wychodzi. No, no i nie wiemy właśnie, co się dzieje.
Trzecie spotkanie Sanoczan z Tychami już jutro. W przypadku zwycięstwa mecz numer cztery zostanie rozegrany w piątek. Czy rywalizacja powróci jeszcze w niedzielę do Sanoka? Co mówią kibice?
Odpuścili całkiem sobie. No, jak na treningu. Jeżdżą, żeby jeździć tylko. Przejeździć sześćdziesiąt minut.
Że byli pewni siebie, nie, nie doceniali możliwości. Po prostu nie wiem, co, co się mogło stać, w każdym razie, że nieciekawie będzie i pewnie się rozpadnie to, jeżeli to wszystko.
Po, tym, po tej grze, co przedstawili tu w niedzielę i w poniedziałek, to jest beznadzieja. A co się dzieje? No nie wiem, co się dzieje. Coś tam docierają jakieś wiadomości z klubu, że, że zawodnicy mają niepłacone, że jakieś tam zaległości.
Że niektórzy wypowiadają, że nie są przygotowani po prostu psychicznie, że orkiestra jest, tylko nie ma dyrygenta, czyli trener. No nie wiem, coś, coś jest niedobrze. No. Sezon jest zawalony i tyle.
Ani mnie to nie boli, ani ziębi. Pieniędzy mają tyle, a akurat, yy, a ludzie, co akurat tego mają działalność tutaj, płacą cholerne składki zusowskie. A oni co? Nic. Nic nie robią, nic nie pokazują. Co pokazują? Jeden mecz przegrany, drugi mecz przegrany. Puchar poszedł się pieprzyć.
Marcin Kolusz się zdeklarował, że zrobi wyjaśnienia po sezonie. Myślę, że coś powie na ten temat, pewnie kwestie finansowe. Ja coś tam słyszałem, jakieś pogłoski, że o to chodziło.
Jest szansa jeszcze na ten brązowy medal i takie otarcie łez dla kibiców?
Jak się upamiętają, będą grać, a nie myśleć o czymś innym, to może jeszcze jest szansa. Minimalna, ale dziesięć procent szansy może jeszcze jest.
Na drzwiach szatni drużyny z Sanoka zawieszono kartkę ze słowami Muhammada Ali. Zwycięzcy muszą mieć umiejętności i wolę, ale wola musi być mocniejsza od umiejętności. Czy to pomoże w osiągnięciu sukcesu? Przekonamy się już niebawem.
T V Podkarpacie kropka P L.